Brązik urodziła się w klanie Sosny i od małego była nielubiana przez koty z jej klanu ze względu na to, że jej ojciec był kotem z klanu Wierzby. Gdy kotka została uczennicą, dostała strasznego mentora, który był dla niej okropny, tylko dlatego, że w jej żyłach płynęła krew klanu Wierzby. Brązowa Łapa postanowiła uciec z klanu Sosny. Uciekła wtedy do jaskiń, gdzie poznała Cienia. Kocur pokazał jej klan Ciemności oraz szkolił ją, dzięki czemu była później w stanie zabić swojego dawnego złego mentora. Jakiś czas potem kotka przeniosła się do klanu Wierzby, gdzie ukończyła szkolenie na wojownika. W swoim czasie została również przywódczynią klanu Wierzby. Pewnego dnia Brązowa Gwiazda została zaatakowana przez psa. Uratował ją wtedy kocur o imieniu Wilhelm, z którym wkrótce się zaprzyjaźniła. Kocur również pokazał kotce, jak wzniecić ogień. Wkrótce Brązowa Gwiazda użyła tego żywiołu, by spalić las. Tym czynem dokonała zemsty na trzech klanach.